Cześć wszystkim, witam na kanale Srebro i Złoto. W tym roku realizuję taką serię odcinków, mianowicie co miesiąc 100 zł jest przeznaczane na zdrapki lotto, kolektury i będę liczył, zrobię taki arkusz Excela, gdzie przedstawię jakie zdrapki, ile inwestycji z tych zdrapek jest. Jak to wygląda? Aktualnie dwie takie zdrapki, cztery zdrapki kolejne po 5 zł, 4 po 5, 2 po 10 i 3 po 10. Tak, czyli łącznie 100 zł w losach zdrapkowych. W takiej formie w przyszłych miesiącach także będą pojawiać się te zdrapki, czyli 3 za 10, 2 za 10, 4 za 5, 4 za 5 i 2 za 5. Te zdrapki gdzieś tam jakieś nowe się pojawiają, także nie mam pojęcia, co to będzie, ile będzie do wygrania. Po prostu w tej wielkości losu, czyli 5 i 10 zł, będzie ten eksperyment roczny przebiegał i tak to będzie wyglądać. Nie będę pokazywał, jak je zdrapuję, zdrapię je poza kamerą, a na wizji pokażę te losy wygrane i statystyki, ile pieniędzy udało się odzyskać z tych włożonych na przestrzeni miesiąca, dwóch, trzech i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz przechodzę do zdrapywania. Także już mamy wszystko zdrapane. Tu są zdrapki, które nie wygrały, tu są zdrapki, które wygrały. No i powiem Wam, jest tego trochę jak na początek. Tak to się przedstawia. Więc tak, 3 z 4 wygrane, 3 z 2, 1 z 2. Gwiazdka z nieba nie ma nic. I tutaj 2 z 4. Jak to się przedstawia? 10 zł, 30 zł, 10 zł. W tych jest 5, 5, 15 i w tych jest 5 i 5 zł. Czyli wydane 100 zł na te losy i wygrane jest to 85 zł, czyli minus 15 zł zapisujemy na konto i zaraz Wam to przedstawię w formie graficznej.
Także to by było na tyle w tym pierwszym styczniowym odcinku zdrapkowym. Wydaje mi się, że dosyć dobrze udało się tutaj rozegrać te zdrapki. 85% zwrotu, minus 15%. No, zawsze to jest minus. Też była jakaś tam szansa na wygranie czegokolwiek w tych zdrapkach. Także do usłyszenia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.